Cześć, witam na moim kanale. Wypieliłam dzisiaj truskawki, bo popadało u nas. Pogoda sprzyjająca chwastom, wypieliłam w truskawkach. No i dzisiaj przyjechałam też na ogródek. Nie pytajcie, jakie mam ręce, nie, bo nie lubię pracować w rękawiczkach, także... I przyjechałam podwiązać wyżej pomidory i te pomidory też od dołu, te obschnięte obrywałam, podwyższyłam, o, żeby były prześwity. Zobaczcie, jakie pomidory. Super. Tutaj też z każdego krzaczka. Ale będą miały bliźniaki raj na ziemi, jak będą sobie sami zrywać. A tu jeszcze mam do zrobienia. To widzicie, tutaj obschnięte właśnie trzeba poobrywać. Proszę bardzo. Takie prześwitujące, ładne pomidorki. Dla tych, co zaciekawił temat, dlaczego zostały oberwane te dolne części pomidorów, bo widziałam na różnych kanałach, u Moniki bodajże, u Natalii, że też obrywały przy pomidorach liście, to powiem Wam, że te liście od dołu, jedni mówią, że obrywać, drudzy, że nie obrywać. Ja w tym roku oberwałam, ale mówią, żeby usuwać te liście, które leżą na ziemi. Przede wszystkim o te liście, bo one mogą powodować różne choroby grzybowe. I te warto właśnie usuwać. Także ja to tutaj pousuwałam. A ogólnie no to będzie większy prześwit. O, tak one teraz tutaj wyglądają. Zobaczcie, jak super. Więcej słoneczka dojdzie. No i zobaczcie, ogórki. Ogórki to po prostu jest... Zaraz wam pokażę tutaj taką jedną kiść. Zobaczcie to. No po prostu super, o. Bo my uwielbiamy ogórki. Pod każdą postacią i mizeria, i kiszone, i konserwowe. Dzieci tak samo. Także jeszcze zostawię je do jutra. No ale co nas zaciekawia, nie wiemy, czy od tego, że było zimno i teraz zaczęło być deszczowo i ten arbuz się ruszył, bo powinny być pierwsze owoce arbuzów. Ale niestety nie ma. Jest bardzo dużo liści, a żadnego małego owoca nie widać.
No może tutaj coś jakby... Przepraszam za moje brudne paluchy, ale wiecie co? Ja uwielbiam pracować w ziemi bez rękawiczek. Może to było to. Bo ogólnie to jest naprawdę tutaj kiepsko. Nie widać. Być może to będzie tutaj. No, może teraz jak będą cieplejsze dni, popadało, super, ale jeszcze mogłyby być cieplejsze dni, żeby ten arbuz się tutaj bardziej rozkręcił. Deszcz sprawił, że pietruszka się ruszyła. O, zobaczcie. Bo tutaj ta wysoka to jest ta, która była pierwsza siana. I z tego pierwszego siania tylko pierwszy rządek wzeszedł. O, a z drugiego siewu już jednak jest więcej. No i ogórki. O, tutaj będą te ogórki z pestki i z nasion, co były. A zobaczcie, ile mamy słoneczników. Piękne słoneczniki. O, zobaczcie. Co to? Ćma. Dobra, ja dziękuję. Dzisiaj taki krótki film wstawiam. Jak się podobało, poproszę o łapkę, o subskrypcję, o zostawienie komentarza. Dziękuję, cześć!